4 lata temu, to było jeszcze przed wojną, to było przed operacją Pandemia, to był inny świat. Myślę, że nie jest przesadne przypuszczenie, założenie, że za 4 lata świat zmieni swoje oblicze równie wstrząsająco, jak to się zdarzyło w ostatnich 4 latach. Ja jestem bardzo szczęśliwy i bardzo dumny, że mogłem w tym uczestniczyć. Nawet można powiedzieć, cóż to za luksus dla mnie, że tego wszystkiego nie musiałem oglądać, siedząc na kanapie, że miałem przynajmniej namiastkę aktywności, jaką było od czasu do czasu sprzeciwienie się, prawda, czy zaznaczenie, podyktowanie do protokołu mojego zdania odrębnego. To jest, oddycham z ulgą, bo myślę, że byłbym wrakiem człowieka, gdybym przez 4 lata nie mógł odnosić się do tych napaści na naród polski, napaści pandemicznej, zamordystycznej, tej napaści wojennej polegającej na wpychaniu Polski w koszta wojny Moskali z Ukraińcami, a dziś jesteśmy już uplasowani w roli żyrantów ludobójstwa i terroryzmu państwowego, wojennego, którego areną jest Palestyna i państwo położone w Palestynie, prawda? Byłoby mi na pewno dużo ciężej na sercu, gdybym, powtórzę, nie miał tej namiastki. Wygląda na to, że jeśli idzie o dzisiejsze notowania, że nie jest wykluczone, że będę miał ten przywilej przedłużony, chociaż nie jest to pewne, bo wyniki takie jak te, no to właśnie 4 lata zostały zamiecione pod próg, prawda? I to wieczorem byliśmy nad poprzeczką, a rano byliśmy pod progiem. Ale gdyby tak było, no to będziemy my Korona w Konfederacji, będziemy szczęśliwi, że w ogóle coś mamy, bo my Korona w Konfederacji jesteśmy beztlenowcami. To znaczy wykształciliśmy zdolność funkcjonowania jako ryby głębinowe bez dostępu do światła, powietrza. Nasz czas antenowy, no właśnie w mediach gadzinowych to jest 0 minut, 0 sekund i tak zawsze było. Nie w ostatnich miesiącach czy kwartałach. Więc my jakoś przeżyjemy. My jakoś przeżyjemy jako formacja.
I chcemy tą naszą, że tak powiem, witalnością służyć Konfederacji. Chcemy wzmacniać Konfederację właśnie jako formacja, która nie liczy na nominację ze strony mediów mainstreamowych, głównego ścieku. My liczymy na nominację ze strony naszych wyborców. No i już za godzin parę, paręnaście czy parę dziesiąt przekonamy się, czy te nominacje uzyskaliśmy. Ale trzymajmy się mocno, bo wojna, szanowni państwo, no i co? Wszystkie scenariusze, jak się je wcześniej snuło, jak się w ogóle mówiło o wojnie, o 10 lat temu, jak się mówiło o wojnie, to się było niepoważnym człowiekiem, to się było wariatem ogłaszanym, prawda? Kiedy w naszym środowisku wyrażaliśmy bardzo poważne obawy, niepokoje, liczyliśmy się z tym, że nadejdzie wojna. Ona nadeszła. A to, że nie toczy się jeszcze jako wojna gorąca, nie daj Boże niekonwencjonalna na naszych ziemiach, no to jest oczywiście wielka pociecha, bo żyjemy, jest piękny wieczór, złota polska jesień i w ogóle. Tym niemniej miejmy świadomość, że na naszym terenie toczy się wojna informacyjna, czy raczej wojna dezinformacyjna. Ale miejmy świadomość, że to nie jest jakaś mniej poważna wojna. Miejmy świadomość, że armie imperiów mają specjalne jednostki do prowadzenia wojny informacyjnej. W Armii Czerwonej na przykład, w Armii Stalina takie jednostki propagandowe podniesiono do poziomu większych związków taktycznych już przed II wojną światową. Już przed II wojną światową były no co najmniej pułki, ale nie jestem pewien, czy nawet dywizja nie powstała do wojny propagandowej, wojny informacyjnej. No i oczywiście towarzysze amerykańscy, towarzysze anglosasi uczyli się od najlepszych, wiele się nauczyli od towarzyszy Lenina i Stalina i w związku z tym prowadzą dziś na naszym terytorium bezwzględną wojnę informacyjną po to, żeby zutylizować zasoby, kadry, teren Polski do realizacji swojej racji stanu, swoich interesów. I to nas naraża na śmiertelne niebezpieczeństwo. A my, jak zwykle, po stronie własności, wolności i bezpieczeństwa Polaków.